Cześć, witam. W dzisiejszym odcinku naprawa laptopa Lenovo Ideapad sto. Laptopa otrzymałem od jednego z widzów do naprawy. Według opisu laptop ma się nie uruchamiać, w sensie takim, że brak jest obrazu na matrycy. Natomiast po wciśnięciu przycisku Power uruchamia się wentylator i poza tym nic więcej się nie dzieje. W laptopie uszkodzone jest również gniazdo zasilania i z tego też powodu został na stałe dolutowany przewód od zasilacza, ale tą usterką zajmę się później. Najpierw chciałbym zająć się tą usterką główną, czyli brakiem obrazu, ale na początku włączę tego laptopa i zweryfikuję, czy usterka pokrywa się z opisem, który przesłał właściciel tego laptopa. I rzeczywiście jest tak, jak opisał to właściciel, czyli po włączeniu laptopa załącza się tylko wentylator, brak obrazu, nic więcej się nie dzieje. Z przycisku mogę również wyłączyć tego laptopa, także jest reakcja na przycisk power, ale nic poza tym. I tradycyjnie już w celu oględzin płyty głównej, wykonania jakichś pomiarów, zrobienia jakiejś diagnostyki, zabieram się za rozbiórkę laptopa i wydobycie płyty głównej na zewnątrz.
Jak jesteśmy już przy układzie chłodzenia, to sprawdźmy, co kryje wnętrze tego układu. Wylot powietrza układu chłodzenia był całkowicie zapchany, a nawet podejrzewam, że mogło dojść do blokowania wentylatora, ponieważ te kłęby tego kurzu były wepchnięte do środka i to mogło powodować blokowanie wentylatora. To z kolei powodowało nadmierne nagrzewanie się układu hybrydowego, ponieważ w tym laptopie zastosowany jest układ hybrydowy, czyli taki układ, który łączy w sobie procesor, procesor graficzny, wszystkie funkcje mostków, także wszystko jest zintegrowane w jednym układzie. To powoduje, że ten układ, no, pracując nad, nadmiernie się nagrzewa i niestety musi mieć sprawny układ chłodzenia, ponieważ w przeciwnym wypadku dochodzi do przegrzewania się tego układu i do jego uszkodzenia. Teraz obejrzę sobie płytę pod mikroskopem, zobaczę, czy nie ma jakichś widocznych śladów uszkodzeń, czy nie ma jakichś oderwanych elementów, e, jakichś dodatkowych śladów napraw, a później ewentualnie wykonam jakąś e, diagnostykę w celu ustalenia przyczyny tej usterki.
Zastosowany układ hybrydowy na tej płycie to układ S R dwadzieścia siedem G i aby lepiej go poznać, sprawdźmy sobie jego specyfikację. I cóż my tu możemy wyczytać w tej specyfikacji? Otóż układ ten zawiera w sobie procesor Intel i trzy piątej generacji o oznaczeniu pięćdziesiąt zero pięć U. Jest to rodzina procesorów Broadwell. Jego częstotliwość bazowa dwa gigaherce, piętnaście watów T D P. Układ ten również zawiera w sobie grafikę. Grafika w tym układzie to jest procesor graficzny Intela H D Graphic pięćdziesiąt pięć zero zero o podstawowej częstotliwości trzysta megaherców. Dodatkowo układ ten, tak jak wcześniej powiedziałem, spełnia rolę obu mostków, zatem obsługuje U S B-ki, obsługuje magistrale P C I, obsługuje magistrale SATA, H D M I, oczywiście jest odpowiedzialny za połączenie z kontrolerem E C, z kontrolerem audio, także w-, mamy tu zawarte w jednym układzie właściwie wszystkie funkcje, które <clears throat> normalnie spełnia procesor, grafika i oba mostki. Ok, płytę sobie dokładnie obejrzałem. Na płycie nie widzę żadnych śladów napraw, poza oczywiście tą modyfikacją typu dolutowany przewód zasilacza do gniazda zasilającego. I teraz jeżeli chodzi o moje typy uszkodzeń, które mogły wystąpić na tej płycie głównej, to tak, oczywiście ze względu na e, niedrożny układ chłodzenia typuję tutaj układ hybrydowy. Dodatkowo takim, taką przyczyną takiego zachowania może być brak jakiegoś napięcia na płycie głównej, zatem muszę sprawdzić wszystkie napięcia na płycie głównej. Przyczyną może być też również uszkodzona pamięć BIOS lub zawartość BIOSu, więc to jest do zweryfikowania, oraz przyczyną takiego zachowania może być uszkodzony układ E C, zatem jego zawartość i sam układ jest też do zweryfikowania. No i ok, przystępuję do procesu diagnostyki i weryfikacji i na pierwszy ogień idzie tutaj układ E C. Odczytam z niego zawartość, porównam z zawartością ze sprawnego sprzętu, sprawdzę napięcia na wyprowadzeniach kontrolera E C i na tej podstawie zweryfikuję, czy jest on sprawny. Na podstawie weryfikacji zawartości oraz pomiarów napięć uważam kontroler K B C za sprawny i w dalszej części przystępuję do weryfikacji pamięci BIOS. Pomierzyłem napięcia na płycie głównej, sprawdziłem kontroler K B C, sprawdziłem pamięć BIOS i wszystko wygląda na sprawne. Zatem według mnie uszkodzony jest układ hybrydowy. Co w takim razie dalej? Ano nic, to już jest koniec naprawy. Naprawy nie będzie, ponieważ naprawa tego układu hybrydowego jest nieopłacalna. Ten układ u Chińczyka kosztuje w granicach stu trzydziestu dolarów, oczywiście bez gwarancji, że jest on sprawny. Kto się takiego ryzyka podejmie? Oczywiście ja się takiego ryzyka nie podejmę. Kolejna sprawa, chcąc kupić taką płytę główną, możecie sobie sprawdzić. Na Allegro taka płyta używana kosztuje w granicach czterysta do pięciuset złotych. Jest to dla mnie cena absurdalna, ponieważ na tej płycie tak naprawdę nic nie ma. dziesięć razy lepiej wypasione płyty można kupić za trzysta pięćdziesiąt czterysta złotych, natomiast ta płyta osiąga taką cenę, ponieważ no, te układy były dosyć wadliwe, psuły się, a zatem cenę tutaj tej płyty mm, dyktuje popyt na tą płytę, ponieważ dosyć dużo tych układów się uszkadzało i, i stąd, stąd taki popyt na te płyty. Natomiast sama cena jest nieadekwatna do wartości tej płyty, bo tak naprawdę na tej płycie poza tym układem nic nie ma. W tej cenie, jak się dobrze rozejrzycie, możecie kupić drugi sprawny sprzęt. Przeglądałem sobie ceny, to w granicach czterysta pięćset złotych można kupić używany, sprawny sprzęt, a nie samą płytę, która też już była używana i nie wiadomo, jak się będzie dalej zachowywać. Zatem na tym etapie naprawa jest zakończona ze względu na nieopłacalność dalszej naprawy.